Są kobiety, pistolety i kobiety jak rakiety. Chude, długie i wysokie, z wydepilowanym krokiem. Są kobiety bezzmarszczkowe, fit kobiety luksusowe, pielęgnacji wciąż oddane, z samych siebie odessane. Są kobiety, pistolety, pielęgnacji wciąż oddane, z samych siebie odessane. La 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 la.
W Tokio, zwłaszcza w weekendy, nie można nie zauważyć grupek młodocianych dziewczątek, poprzebieranych w sukienki stylizowane na wiktoriańskie. Aksamitne, czarne lub bordowe, z mnóstwem białych halek, koronek i falbanek, do tego w kolorowych opaskach we włosach i lakierowane buciki. Dziewczyny ciągną za sobą walizeczki, do których chowa się cały ten strój, kiedy wracać trzeba do domu, do rodziców. Lolitki najczęściej mają też podkręcone włosy, a oczy powiększone za pomocą specjalnej operacji plastycznej i ozdobione wianuszkiem sztucznych rzęs. Najczęściej też zaopatrzone są w różne rekwizyty, np. lalki czy pluszowe misie. Wyróżnia się kilka odmian gotyckich lolit, np. eleganckie lolitki, które starają się wyglądać mrocznie i poważnie, czy słodkie lolitki, w strojach przeważnie białych lub różowych, które z kolei chcą być jak najbardziej słodkie i dziecinne, czyli kawaii. Wygląda to szczególnie śmiesznie w przypadku, gdy gotycka lolitka ma lat 30, a i takie się zdarzają. Lolity lubią grupami przestawać w miejscach, gdzie jest dużo ludzi i prezentować przechodniom swoje kostiumy, na które skompletowanie poświęcają mnóstwo czasu i pieniędzy. W japońskich centrach handlowych znajdują się specjalne działy, a nawet całe piętra z pseudo-wiktoriańskimi strojami i osiągają one niebotyczne wręcz ceny. Gotyckie lolitki często stoją na mostku przy stacji Harajuku, w ulubionym miejscu spotkań fanów cosplay, czyli zabawy w kostiumy, przebieranie się za różne postacie z gier czy filmów. Dlatego też często się zdarza, że są z nimi mylone, jednakże stanowią oddzielną subkulturę. Gotyckie lolitki pojawiły się na ulicach Tokio w połowie lat 90. i uważa się, że była to reakcja na subkulturę kogyaru, Dziewczyn z dzielnicy Shibuya, których styl i sposób bycia nawiązywał do rozpasanej kultury amerykańskiej. Gotyckie lolitki przeciwnie, za wzorzec przyjęły dawną arystokratyczną kulturę europejską. Oprócz opisanego już eleganckiego stroju i dostojnego sposobu bycia, w dobrym tonie było też wśród nich uczenie się jakiejś skomplikowanej europejskiej sztuki, takiej jak balet czy grę na pianinie, albo, co bardziej prawdopodobne, noszenie przy sobie rekwizytów, które świadczyłyby o pobieraniu takich nauk, np. nut. No cóż, ciężko dopatrzyć się w tym ruchu jakiejkolwiek ideologii. Jego uczestniczki charakteryzują, podobnie jak większość młodzieży japońskiej, przerost formy nad treścią. Gotyckie lolitki w dworcowych toaletach wyciągają ze swoich małych walizeczek w serduszka dżinsy i t-shirt i przebrawszy się, wracają do domu, do mamy i taty, a rano wdziewają szkolny mundurek i jak gdyby nigdy nic idą do szkoły, nie zapominając oczywiście o walizeczce ze strojem, który po lekcjach pozwoli z powrotem przeobrazić się w dostojne arystokratki. Kult lolitek można śmiało nazwać przeciwstawieniem się systemowi. Dzieci od najmłodszych lat wiedzą, że kostiumy lolitek dają im swoistą ochronę przed okrutną dorosłością, w którą nie chcą wkraczać. Kontrowersyjna w naszych oczach moda jest więc próbą przeciwstawienia się sztywnemu systemowi, zatrzymaniem mijającego czasu, sprzeciwieniem się dojrzewaniu. Jak japońskie uwielbienie do lolitek ma się do polskich dzieci? O ryzyko przeniknięcia mody na lolitki do Polski zapytano Beatę Bansiak-Parzych, socjologa rodzinnego. Moda na odmładzanie wśród japońskich dziewczynek z pewnością ma kontekst kulturowy. Wystarczy porównać wygląd postaci z filmów lub komiksów w charakterystycznym stylu anime czy manga. Duże oczy, dziecięce słodkie buzie, młodzieńczy wygląd bohaterów. Jeśli jednak jakiś trend modowy nie ma solidnego oparcia w ideologii, zwykle nie zyskuje wielu zwolenników. Jak będzie w tym przypadku? Trudno przewidzieć, czy kompleks Lolity przyjmie się wśród polskich nastolatek, tak samo jak na przykład emo. Ale z pewnością stylizacja taka powinna zwrócić uwagę rodziców. Moda na lolitki nie przebiła się jeszcze przez twarde mury polskiej mentalności. Niektóre nastolatki próbują kopiować japońskie dziewczynki, co nie jest wcale takie trudne. Ile to kosztuje? Włosy można przedłużyć za naprawdę nieduże pieniądze. Aktualnie na naszym rynku bez problemu można nabyć kolorowe pasemka, które bezinwazyjnie wczepia się we włosy naturalne. Za jedno pasemko zapłacimy nawet 3,50. A tymczasowe przedłużenie całych włosów metodą clip-in, polegającą na doczepieniu pasm włosów wsuwkami, można zrobić w domowym zaciszu. Nowe włosy o długości 45 cm kupimy już za niecałe 150 zł. Do tego wyraziste różne policzki i sztuczne rzęsy w stylu baby doll za 15 zł oraz kwintesencja, czyli strój. W internecie jest ogromny wybór ciuchów i to prosto od producenta. Pomimo że przesyłka, z Tajlandii chociażby, nie należy do najtańszych, same ubranie kosztuje grosze. Sukienkę w tym stylu kupimy już za 9 zł, plus 20 zł za przesyłkę. Najwięcej zapłacimy za buty, jednak również i tu możemy pokombinować. Do tego wizyta w pasmanterii i nabycie kilku tanich gadżetów w stylu kokardki, falbanki, guziczki do naszycia na torebkę i proszę, mamy polską lolitkę za 200 zł.
Czy jednak efekt końcowy wart jest nawet tak małych pieniędzy? Czy podobają się Wam przerysowane postaci w stylu kawaii? Czy pozwolilibyście swoim dzieciom, żonom na taką stylizację? Czy same byście się jej poddały? Decyzja, jak w przypadku przynależności do każdej subkultury, zależy od nas, społeczeństwa. Co byście teraz nie pomyśleli, coraz więcej jest lolitek, siedzących w dziecięcych wózkach. Sami dążymy do tego, aby wychować nasze córki tak, by w przyszłości chciały być słodkimi, wiecznymi dziewczynkami. Czy to zagraża ich społecznemu funkcjonowaniu? Trudno ocenić. Jednak jak widać na przykładzie Japonii, do niczego dobrego to nie prowadzi. Tam ta subkultura i jej podobne przyjęły rynek i przyniosły dużo niezbyt korzystnych zmian w funkcjonowaniu młodych kobiet. Dziewczyny z uboższych rodzin prostytuują się, aby zdobyć pieniądze na stylizację. W Polsce wystarczy nam problem galerianek i innych subkultur, których jest w naszym kraju bardzo wiele.
Są kobiety, pistolety i kobiety jak rakiety. Chude, długie i wysokie, z wydepilowanym krokiem. Są kobiety bezzmarszczkowe, fit kobiety luksusowe, pielęgnacji wciąż oddane, z samych siebie odessane. Są kobiety, pistolety. Są kobiety, pistolety.